Halo?
Cześć! Witamy was na plaży w Next.
On jest na plaży, a ja tutaj...
Poprzedni odcinek.
<laughs> Co?
Poprzedni odcinek my y, robić hiper y, szybkie, fajne jumpo buty, nie? W tym odcinek my będziemy wracać tam.
Ja mam na syby.
Y, wy tego nie widzicie, bo będzie film Piotrka, ale chuj. Mój jest nagrywany tylko po to, jakby się coś spierdoliło.
Zrobiliśmy... O kurwa, jaki bug. Zrobiliśmy hiperdupę do tego. To jest jak dziwnie się leci, jak się zbugowanym. O, jak miło. Zrobiliśmy... Kurwa, musisz tak bugować, ciulu.
<laughs> Zrobiliśmy, kurde, musisz takie bukować.
<laughs>
Nice. Co to jest, by the way?
Się leci do tego.
Generator węglowy, aha.
Tu gdzie byliśmy ostatnio. I... Kasznikow będzie robił tego. Tak? A ja byda robił grunt. Jezu, jak się kurwa chujowo leci.
Nie najgorzej, przynajmniej bezpiecznie.
Że nie mówię o to, że wolno czy coś, bo jest spoko prędkość, tylko mnie zbugowało.
Mhm.
Dobra. Tutaj dorobię kilka.
Ja nie wziąłem, kurde, tego żelbetonu, mam nadzieję, że masz ze sobą.
Mam mało. dwieście dwadzieścia.
To daj mi sto, to nie jest mało, ja mam mało. Ja mam e, trzydzieści pięć.
Dorobię jeszcze kilka generatorów.
Bo ja ci też dam coś ten e, w zamian.
W naturze trzeba zapłacić.
Masz. Tutaj.
Dobra.
Daj mnie teraz żelbeton.
Już ci dałem, rzuciłem tu.
A. Żeś kurde rzucił, no, w krzaki. Dobra, panowie, to... Pan, panowie, kurde, panie. Y, idziesz tam ze mną na górę?
A tu dokończam, wiesz?
No to co tu, tu chcesz dokończyć?
No jeszcze kilka zrobiłem.
No dobra, to, to dobiegniesz tam najwyżej.
Jeszcze cztery.
U, u. Yy, czekaj, to było... To było... Tu jest wodospad, a to jest tu, dobra.
Good. Nie organization, tylko to.
Poka rurę. Bo jakie naruszają, ale ci zaraz.
Fuck. Dobra. To trzeba będzie jakoś ściągnąć to w dół. Hmm. No prościej będzie walnąć fundament. Może tam skoczę. Yy, chwilkę. Dobrze, już jestem. Yy, no więc tak. Jeszcze nie zacznę od tego.
Dobra, inaczej.
No, postaw ten fundament. Kurw. Naprawdę, w czym to ma problem? Pierdolę. O, o, był.
Come on, beach, ale żebym to położył. A! <laughs> Super go!
Mogę się tak odwrócić? Mogę, na szczęście.
<laughs> Czemu tak się kładzie? <laughs> Syfku. Ale w wodzie będzie łatwiej wpływać. Fajne nawet.
Oho. Mm, to jest to, czego nie chciałem. Dobra, tu będzie taka platforma.
Nice. Teraz tu. Pierdoły.
Mistrzowsko to kurwa dałem, nie ma co.
Eins, zwei. Drei. Powiedzmy, że jest ok.
<sighs> Ściany. No, dobra.
Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześć generatorów. Styknie, nie? Bo dalej będziemy na ropę robić już wtedy gdzieś.
Eee... Tak, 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 będą na ropę.
Trochę ci to zajęło.
Co?
<laughs> Ogarnięcie.
<laughs> Tak, taki zmęczony jestem. U, nie! Uch, no kur... Złap się tego! Nie bądź jak Crane.
Kraina.
No i tak dostał obrażenia.
Wspomnienia. Dobra. Chyba jest ok.
Więc tak idzie. Aczkolwiek tak może być. Tutaj nikt nie będzie patrzył. Tu nie będzie przychodził.
To jest dobrze postawione? Się upewnić. Okej.
Kur... Jak odznaczyć?
Wszystko jest connected. Dobra, idę do ciebie.
Nice.
Ci cicho zrobiło. O, znowu jest. To są wody. Lubię głos wody, ale ta gra jest, ma taki dziwny dźwięk.
Hmm. Dobra, wbijamy wyżej.
Widzę, że już to zrobiłeś. To ja to robię ciężarówkę w takim razie.
Po trochu. Ciężarówkę tam na dole? No taki dy dystans?
Chociaż można to dociągnąć taśmociągami.
No, chyba lepiej będzie, nie?
Aha. Ja to ciągnę. <laughs>
Ciągnij, ciągnij. Dobra, i teraz stamtąd. To stamtąd. Nice. Dokąd?
Tak kulturalnie przez górę, nice.
Jest git. Nice. <laughs> Może być. <laughs> Jak to wygląda? Ważne, że działa. To jest tak daleko, że inaczej się nie da.
O. Nie, to ta stacja jest niepotrzebna. O. Nie? Zniszczyć tą stację.
Dobra, teraz... Teraz tak, żeby to było w miarę bezpieczne przejście.
E, Rayzen.
What?
Zniszczyć tą stację, nie? Co tu jest? Bo ona niepotrzebna.
Daję jaką stację? Na samochód?
No.
Ona... E...
Niepotrzebna jest.
Chyba, że nie będziemy transport... Fuck, bo potem będą pociągi. Możesz się wyjebać. Nie ma sensu robić teraz tam samochodu, żeby to ciągnąć, żeby to zaraz wyjebać. No, no kurwa, naprawdę. Tak.
Nice. Dobra, woda jest podłączona, to jest podłączone. Giel będzie dochodził.
Dochodził, hehe.
I...
Nie, nie, nie! Kurde, proszę bez takich autosave'ów. Dobra, teraz trzeba z góra jebnąć fundamenta.
Dobra. Szybki luk na O B S A, dobra.
Uff.
<clears throat>
Dobra. Fundamentiren. Pełnego trochę. Pyk. Teraz ściana. Pyk.
Ciu, ciu, ciu.
Teraz kurde na dół. Uch. Nie, nie! Dziadu! Złap się! Wa!
Co tam?
Nie potrafi się drabiny złapać, odskoczył mi. Eee.
Co, już wracasz? A, już zrobiłeś wszystko?
Nie. Pełny taśmociąg na razie w tamtą stronę.
A. Ale akcja.
Dobra. <clears throat> Lecimy. Chodzenie stąd to będzie dramat przez, <laughs> przez tą skałkę. Chodzenie jakoś nie przeszkadza, ale zejście już cię wybija w kosmos.
Kurde. Nie idzie walczyć z tym taśmociągiem.
No, lekki dystans jest.
Dobra, teraz muszę zobaczyć, gdzie to było. Tam. Tam jest zejście faktycznie.
Ciu, ciu. Siemaneczko.
No przecież tu jesteś, Infer. Trochę musiałem ten dreptać.
Fern. O ty ciulu szczelający, kur... Kurde.
Weź się podchodzić do krawędzi. Może widzę, że tu jest beton. <laughs> Nice.
Umieraj, kurwa.
Widzę, że bawisz się w to, co ja robiłem wcześniej.
No, nie macie. Orgazmy obcych.
Dobra. Tam nie ma węgla, nie? To nie jest węgiel. E, kurde. Nie! Czemu go nie zaznacza? O, to <laughs> teraz migło. Dobra. Chyba mogę ściągnąć bezpiecznie. Nie, trzeba inaczej je robić. W ten sposób.
On jest na dole?
Co?
Na dole jest.
No.
O, jest, no. No, no debil, no nie łapie się.
<laughs> No crane, no. Dobra. Tu jest przygotowane. Ja się boję, boję skakać z takiej, bo on nie potrafi złapać tej drabiny. Złap się. Dobra. Nie! Czemu? Puścił! Z dupy! Ech. O nie, nie mam stali. Masz stal? To się skończyła.
Mam. W którą stronę? W tą, nie?
Trochę tego było. W drugą. Jeszcze elektrownię trzeba będzie walnąć. Mówię w drugą. Czemu ty żeś tak to postawił?
No, w drugą mówiłeś. Tu dam w drugą, o co ci chodzi.
No bo w tamtą pokazywało wyjście.
Serio. A.
No to odwrót mi pokazuje, what the fuck. Dobra, daj stal.
Stal mam trochę.
W chuj dałeś, no naprawdę, nie?
No trochę mam. Teraz to mam kilka. pięćdziesiąt.
Dobra, już mam dwadzieścia osiem tylko. My mamy stali, Pitrek.
Się wrócić na chatę.
Mhm. Zrobi się cięcie, nie? Co o tym sądzink?
Hiperdupę robisz?
No, trzeba cięcie zrobić. Cięcie. Cześć, witamy po wznowieniu. Fajnie wygląda, jedź ty, patrz tyłem, nie? Uh, koniec jest bardzo przyspieszony, bo trzeba, nie?
Kurwa. Dobra.
Dobra.
No, to, to zrobiliśmy tak na szybko.
Eee, no więc... Tak.
O, ja mam włączony wiatrak.
Żeby tu prąd był. Co? Coś się ścięło się.
Ech, wiatrak miałem włączony. Dobra. Stamtąd tam na dole jest pompa wody i to se leci tędy, a, a tam dalej jest ten.
Dobra, power core.
Nic. Nic. No i to tutaj są dwa generatorki, takie spoko ziomy, które tu generują prąda.
No a tu już węgiel jedzie, ja widzę, że zrobiłeś. Jadę tam, wzdłuż węgla. Przez Radioactive. Fajny, fajna piosenka.
Imagine Dragons.
Węgiel jedzie. No pff, tu się jedzie fajnie.
No w dół fajnie, gorzej do góry, nie?
No, węgiel widzę jest, ale ty nie jesteś na tyle mądry, widzę, na tyle smart, żeby <laughs> jebnąć tu kurwa jakiś ten spichlerz czy coś, żeby to się odkładało.
O, mam niedoładowane tekstury, ale beka.
<laughs> Widzisz, to, to dlatego.
Jak to wygląda? <laughs> Nie załadowałem się tekstury. Dalej mi się nie ładuje. What the fuck, może się odwrócę na jakiś czas.
Odwrót postawiłem, mistrz.
Dalej mi się nie ładują, nieźle.
No to dobrze, nie? Chcesz zresetować?
Nie wiem.
Dobra, węgiel się odkłada.
Powinno być okej. O, załadowało się.
No to trzeba rozruszać pompy wodne, nie?
Mhm.
Zaczynamy. Energetyka.
Pierdoły.
Cztery chyba styknął. <clears throat>
Ech, mam tylko paliwo.
O, nie wziąłem.
Trochę.
Patrz, ale debil ze mnie.
Ale można węgla wziąć. No tak, przecież węgiel tu nie wchodzi. Spalarnia, a nie generator.
No, co zjeżdża? Węgiel nie można wrzucić do tego?
Nie, to jest spalarnia, to nie jest ten generator.
Ale żal. Yy, dobra, masz może T T, organy obcych?
Nie mam orgazmów obcych, ale mam piłę.
Może coś co się baw, ja wolę jednak znaleźć jakiegoś stworka. Hmm.
Powinno styknąć chyba.
E, artefakt. Ładnie tu, kurde.
Szybki checking O B S a, dobra.
Łe. Stawę. Tu, tu robka będzie szła. Będziemy produkować plastic and guma. Kurde, nie wiem, bo czy teraz się pozmieniało, ropa najbardziej się pozmieniała, nie? Mm, nie wiem, jak to tam będzie teraz stworzone. Jebło? Zasilaj? A, bo ty ten, wkładasz po kolei. <laughs> Nice.
Drewno wsadził, kurwa.
<laughs>
Uch.
Nice. <laughs>
To chodzi.
Pompy działają.
Rozkręcają się motherfuckery.
<clears throat> Ja za ile tu dotrze.
To już jest.
Peter. I znowu nie pomyślałeś. No, kurwa mać. A bufor płynów?
A, zbiornik. No, no, no.
Ech, no kurde, jak dziecku, no jak dziecku.
A idź.
Chodzi to?
No poczekaj, no woda musi się pompować, już ci chyba tłumaczyłem, no.
Ej, admin. Nie, nie musi się pompować, ona magicznie przylatuje.
Ech.
Dobra, zacznie działać to.
Tak.
O, zapierdala, dobra.
Poziom musi się nabić. Doszło do maksa, to teraz cię tu przelewa. Logiczek, kurde no. <clears throat> Generatory węglowe się odpalają.
To już chodzi. Też zaczął łazić. Też.
Dobra, mo- można tam to zniszczyć.
Nice. I jest sir.
Rzeczy to trzeba poloczyć.
Kaprunda.
Jeszcze.
Nice.
No to o, ten. Z tym. Możesz zniszczyć już. Już wszystko working.
Czego nie wiem? A, na biomasę, wyjazd z tym gównem.
Dobra, nice. Mamy prąd na ropie. W końcu. Dobra. Ciągnę zasilanie do ropy. Chodź, chodź panie, teraz najważniejsze. W końcu. Możemy odpalić ropę.
Uuu. Dymycz?
Dobra, bufor płynów.
Nie.
No dzień dobry. O, jakie, jakie czarne, ty.
Dobrze byłoby to ładnie zrobić. Możemy to zrobić naprawdę wielką ten... Jebane do zasilania, że... I będziemy to rozbudowywać później.
To się potem pozmienia, na razie trzeba się nauczyć.
No na razie trzeba się nauczyć, ale lepiej już od początku robić dobrze, żeby później się nie wkurwiać, że miejsca nie masz coś.
Czy, czy chcesz... O, to co, mówisz, że, że to chcesz stawiać od razu fundamenty?
Zrobimy tu fundamenty i będziemy ciskać. No. Moim zdaniem tak będzie fajnie, nie?
Dobra, to może pokażmy pod...
Będziemy po prostu sobie to później rozbudowywać. W tamtą stronę na przykład.
To słuchaj mnie.
No.
Fundamenty będziemy stawiać poza odcinkiem chyba, nie?
Ta, fundamenty tak, ale będziemy budować na odcinku, bo to fajne jest.
No to, to pokażmy, jak to działa, żeby przynajmniej mogło się zbierać też już na odcinku. Postawimy na fundamenty to, co było. <clears throat> Czyli zbiera ropa, a do, raf do rafinerii...
Mhm.
Zaraz zobaczymy, co można robić w rafinerii. Kurwa, tu coś jeszcze wjeżdża, <laughs> nie podoba mi się to.
Guma, plastik, koks do wciągania, osad plastiku, guma.
<clears throat>
Jakaś tam.
Guma i odpady się robią, widzisz? Pozostałość ciężkiego oleju. Tego można robić koks naftowy na przykład. Hmm. Ty, a tu... Przesuń się. Ty. Ta wyjeżdża też tak samo, nie? Jeden będzie odpływała ta, ta pozostałość, a drugim będzie ten. Eee, no.
To co chcemy.
No, to zależy, nie? To będziemy wybierać plastik. Ty, co to jest? Koszt. To gówno. Żywica polimerowa.
A jakie? A tutaj się robi, patrz, jak robisz paliwo, to zostaje ta żywica. Czyli jeżeli chcemy plastik... Yy, nie, to jest osad plastiku. Co kurwa? To to samo?
Uff.
A nie, to jest alternatywna receptura chyba. Tak mi się wydaje. Chociaż by pisało chyba. Chyba nie wiem już.
Nie pisałoby, że alternatywna. Dobra.
Osad plastiku, czy to jest to samo wygląda?
Najwyżej rozkminimy to poza odcinkiem też.
To jest to samo.
Obejrzymy sobie jakiś tutorial.
No. Dobra, już, ja już wiem, o co chodzi, Peter, bo mamy...
I będziemy udawać, że wszystko umiemy. Że umiemy myśleć na odcinku.
Nie, ja już wiem, o co chodzi, słuchaj, bo plastik, masz, masz dwie receptury po prostu na to.
A?
Możemy go robić tak, że odsta- odkłada nam się pozostałość ciężkiego oleju i wychodzi plastik, albo możemy robić paliwo i z paliwa zostaje ci też pozostałość, żywica polimerowa, nie?
Aha, aha.
I z tej żywicy możemy dodatkowo, łącząc ją z wodą, mamy też plastik.
No. Fajne.
Z pozostałości możemy robić, nie?
Fajne.
Więc y, my się z wami żegnamy. Następnym razem, jak tu przyjdziecie, to pewnie nie poznacie tego miejsca. Pewnie będzie full fundamentów.
Nie, po prostu będzie dużo fundamentów i tyle.
Full fundamentów, nie?
I później będziemy je dawać do góry na przykład i będzie fajnie wtedy.
Tak, tak, tak. Jakaś wieża czy coś.
No.
Chuj wie.
A to kiedyś. Dobra, no to, to by było na tyle.
Za kilkaset lat.
O kurwa, ile mamy w ogóle nagrania?
Dziękujemy.
dwadzieścia pięć, nice.
Cześć. No dwadzieścia pięć minut.
Dobra, no to subskrypcja, łapka w dupę, tak?
Cześć. dwadzieścia pięć minut. To, to cześć.
No to, to, to cześć.
Cześć.
<laughs> Co jest?